W naszej krótkiej prezentacji chcieliśmy przedstawić Państwu tylko kilka elementów z naszego projektu, bardzo, bardzo szeroko rozbudowanego i trwającego dwa lata. Pierwsze to chciałam powiedzieć, że to, czego nie znamy, budzi lęk, o tym wiedzą wszyscy. Chcieliśmy w naszym, z naszymi tematami, z problemami dotyczącymi stosowania technik informacyjno-komunikacyjnych dotrzeć do jak najszerszej grupy ludzi. Uświadomić konieczność tego y, uczenia się przez całe życie, zwłaszcza nauczycieli, nauczycieli, którzy jakby wykształcenie zdobyli we wcześniejszym okresie, nie było technik informacyjno-komunikacyjnych. Oni przy, przyzwyczajeni byli do tradycyjnego uczenia. I króciutko tylko pokazaliśmy tabelkę tego, co zrobiliśmy w ramach projektu. Odbyliśmy dziewięć partnerskich wizyt, w których wykorzystaliśmy łącznie sześćdziesiąt trzy mobilności po obu stronach. Spotykaliśmy się, dyskutowaliśmy nad różnymi tematami, pokazywaliśmy przykłady wzajemnych praktyk, ponieważ nic tak dobrze tego nam nie odda, jak przykłady dobrej praktyki. Odbywaliśmy spotkania z organami prowadzącymi, z którym też, w których budziliśmy zainteresowanie tą tematyką. Zapraszaliśmy przedstawicieli zewnętrznych instytucji, szkół na, na konferencje i debaty, które organizowaliśmy. Przygotowaliśmy debaty, prezentacje. Państwo macie tam wyświetlone liczby. Projekt w liczbach nazwaliśmy sobie taki, taki slajd. I to, co najistotniejsze w tym komplecie informacji liczbowych, to to, jak duża grupa ludzi została włączona w nasze działania i rzeczywiście wysłuchała lub włączyła się z, ze swoimi jakimiś wnioskami, spostrzeżeniami do naszych rozmów i debat.
Proszę Państwa, <clears throat> strona internetowa założyliśmy już na samym początku naszych, naszych spotkań podczas wizyty przygotowawczej. Miała być ważnym elementem realizacji naszego projektu i to w trzech aspektach. Po pierwsze, miała być produktem, po drugim, po drugie miała w pewien sposób systematyzować nasze inne produkty, a po trzecie miała być elementem naszej wspólnej nauki. Naszej nauki, ponieważ jak popatrzymy na tytuł naszego projektu Multimedia I C T, wiemy jak, gdy zaprosiliśmy trzy szkoły, to <laughs> mówią, to nie dla nas, te trzy szkoły polskie, prawda? Jedna tablica multimedialna do końca nierozpakowana, niewykorzystywana w ogóle przez nauczycieli, mówią, nie, nie, to te szkoły obok, prawda? W tym projekcie powinny brać udział. Na początku trochę zmartwiliśmy się, bo Niemcy przygotowali Do projektu świetnie szkoły, swoje, może nie najlepsze, typowe szkoły, prawda, które są wyposażone, wyposażone fantastycznie. Każda klasa wyposażona w tablicę interaktywną, do tego oczywiście kącik komputerowy, laptop z dostępem do, do internetu. No ale pomińmy to. Ustaliliśmy, że będziemy się wspólnie uczyć, w jaki sposób tę stronę redagować. Strona została oparta na narzędziu Joomla, system zarządzania treścią. W skrócie rzecz biorąc, każdy redaguje, każdy może coś dopisać, oczywiście posiadając odpowiednie uprawnienia. Postąpiliśmy tak również rozmyślnie z tego powodu, że językiem roboczym był język angielski. Wobec tego komunikacja była mocno zaburzona. Uzupełnianie tej strony internetowej i produktów odbywało się w taki sposób, że strona polska uzupełniała stronę artykułami polskimi przetłumaczonymi na angielski, Niemcy musieli przetłumaczyć na język niemiecki, no i odwrotnie. Niejednokrotnie bywało tak, że artykuły, które jeszcze nie zostały wyświetlone na stronie, były redagowane wspólnie, a następnie no, już gotowy produkt gdzieś tam się pojawiał. No proszę Państwa, w każdym bądź razie ta strona internetowa była również dla nas ważnym narzędziem uczenia się. Chciałem powiedzieć, że to też nie było tak, że szkoły, które zostały zaproszone do te, udziału w tym projekcie, były odpowiednio do tego przygotowane. Jeśli nie, nie wykorzystuje się narzędzi T I K, no to również nie ma czego pokazać. Musieliśmy ich odpowiednio do tego przygotować. Był to świetny poligon dla takiej instytucji jak moja, instytucji zajmującej się doskonaleniem nauczycieli. Mogliśmy podejrzeć cały proces dojrzewania, dostosowania tych właśnie technologii w dydaktyce. Zobaczyć, jakie błędy popełniają nauczyciele. Ci nauczyciele zobaczyli, że te błędy popełniają również nauczyciele, którzy od wielu lat już stosują te technologie. I to dla nas też był taki no, świetny punkt wyjścia do zastanowienia się, dlaczego tak jest. Dlaczego nauczyciele w szkołach niemieckich rzadko stosują te technologie, bo brak im motywacji. Poszliśmy w stronę motywacji, wypalenia zawodowego. To są również istotne czynniki, które również wpływają na ten proces uczenia się przez całe życie, skąd się to bierze. Dziękuję. Na razie.
Tutaj pokazaliśmy na kilku slajdach nasze zajęcia. Wśród nich to, co chcieliśmy, na co chcieliśmy zwrócić uwagę. Wyrównywanie szans to nie tylko ludzie pięćdziesiąt plus, nauczyciele starsi przygotowani inaczej, nie znający, może nie, nie przyzwyczajeni do stosowania nowoczesnych technologii, ale wyrównywanie szans w szkole dotyczy wszystkich dzieci, zarówno tych niepełnosprawnych, chorych, z różnymi problemami społecznymi, a Jednym ze sposobów wyrównywania szans jest jak najszybsze wkroczenie w, w taką edukację związaną z przygotowaniem dzieci do korzystania z tych multimediów. I mamy tutaj takie zdjęcie z lekcji, którą pokazano nam w Niemczech. Jest to lekcja uczenia pisania dzieci pierwszoklasistów dziesięcioma palcami. Po krótkim kursie wszystkie dzieci piszą, korzystają z wszystkich palców u rąk. Jest to bardzo ciekawe. I drugie, jeden ze slajdów pokazuje, jak korzystamy z tablicy interaktywnej i komputerów na lekcjach łączonych, ponieważ nie tylko w Polsce mamy lekcje łączone na poziomach klasa pierwsza z drugą. I tutaj jest pokazane właśnie, że nauczyciel może pracować z jedną grupą, druga grupa zajmuje się jakby innym tematem. Możemy tą tablicę interaktywną w prosty sposób wykorzystać.
Proszę Państwa, krótka ilustracja. Chłopiec, który porusza się na wózku, Zatwarnica. Jak Państwo sobie wyobrazicie, że w prawym dolnym rogu Polski jest Podkarpacie, to w prawym dolnym rogu Podkarpacia jest Zatwarnica. Oczywiście nauczanie na odległość.
Tam już to jest koniec drogi. Tak.
Tak jest, tam jest koniec drogi. Nauczanie na odległość. Uczeń dwa razy do roku przyjeżdża tylko do Krosna, do Centrum Kształcenia Ustawicznego, by spotkać się z nauczycielami. Platforma e-learningowa Moodle, do tego Skype. No to są te narzędzia, które wykorzystywane są w tym nauczaniu. Oczywiście to jest to przełamywanie barier. To jest jeden tylko z przykładów, które pokazywaliśmy Niemcom. Tych przykładów no, można mnożyć.
Czy świadectwo też wysyłacie w Moodlach, Dudlach, czy nie?
Zapytam, zapytam panią dyrektor.
I kolejne przykłady y, dobrych praktyk. Y, Podobna sytuacja w Niemczech. y, Nauczanie na odległość, uczniowie chorzy, którzy nie mogą, y, którzy nie mogą wychodzić z domu. I jedyne, co chciałam powiedzieć, y, pokazano nam pięknie wyposażoną klasę, gdzie uczeń y, uczestniczy w zajęciach lekcyjnych. Y, Ona jest specjalistycznie okamerowana, uczeń widzi, może wypowiadać się, odzywać, y, bierze udział w tych zajęciach, tak jakby był na lekcji. I, i steruje pracą kamer. I ten slajd pokazuje taki bardzo ważny przykład. U góry z lewej, z lewej strony jest przykład tego, jak Niemcy przygotowują nauczycieli do stosowania tablic interaktywnych. Jest to miejsce, w którym zgromadzono wszystkie dostępne możliwe tablice interaktywne, jakie są na rynku w Niemczech. I nauczyciele, dyrektorzy szkół przychodzą, są instruowani o tym, jakie ma możliwości tablica interaktywna. Mogą zdecydować, jaką potrzebują do pracy na poziomie swojej szkoły, czy to szkoła podstawowa, czy zawodowa, bo to są różne, różne potrzeby. I tylko jeszcze jedno, może takie ważne zdjęcie, tam jest taka murzynka, jest to uczennica i czasami to my uczymy się od uczniów. To uczniowie tutaj nas instruowali o pewnych y, zwią- sprawach związanych z korzystaniem z technik informacyjno-komunikacyjnych.
Na bazie swoich własnych doświadczeń.